Zarówno amniopunkcja, jak i biopsja kosmówki pozwalają na diagnostykę wad genetycznych płodu. Jedno i drugie badanie wykonywane jest w momencie stwierdzenia podwyższonego ryzyka wad genetycznych na podstawie właśnie badań tego screeningu wykonywanego w pierwszym trymestrze ciąży. Amniopunkcja, jak już powiedzieliśmy wcześniej, wykonywana jest dopiero około 15 tygodnia ciąży. Biopsja kosmówki jest badaniem, które wykonujemy już od 11 tygodnia ciąży. Ogromną przewagą biopsji kosmówki jest czas wykonania. Wykonujemy ją dużo wcześniej niż amniopunkcja, a tym samym wcześniej dowiadujemy się odnośnie zdrowia płodu. Różnica również polega na tym, na materiale, jaki uzyskujemy, ponieważ w amniopunkcji pobieramy płyn owodniowy i diagnozujemy obecne tam komórki płodu, natomiast w przypadku biopsji kosmówki pobieramy kosmki, czyli elementy, które budują nam kosmówkę, czyli łożysko. Oczywiście informacja uzyskana jest identyczna, to znaczy uzyskujemy opis kariotypu płodu zarówno na podstawie jednego, jak i drugiego badania. Niestety biopsja kosmówki jest badaniem nieco bardziej bolesnym. Używamy tam troszkę grubszej igły, wykonujemy to we wcześniejszej ciąży. Miejsce wkłucia jest bardziej bolesne czy odczuwalne dla kobiety. Natomiast zastosowanie znieczulenia pozwala na złagodzenie tych nieprzyjemnych dolegliwości bólowych. Zabiegi jeden i drugi trwają dosłownie kilka minut. Wykonujemy je tutaj w warunkach ambulatoryjnych, właściwie po kontroli, krótko po zabiegu, akcji serca, pacjentka może pójść do domu.